Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do siódmego odcinka z serii Hitman Rozgrzeszenie. Tak więc zaczynajmy!
Czekaj. Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem. W moim szlafroku.
Ty, minienia. Tak, tak, jesteś taka piękna.
No to...
Siop!
Silny ptasiek. Obyś miał ważny powód, żeby mnie tu ściągać.
Hej, chcę zaproponować swoje usługi. Wiesz, to twoje porwanie, zdaje mi się, że masz blade pojęcie, jeśli w ogóle z kim zadziera.
Ptasiek, nie wiedziałem, że ci zależy. Pozwól, że rzucę okiem. Czy to twarz kogoś godnego zaufania?
Dom nie żyje. Załatwił to pan Łysol. A to oznacza, że potrzebujesz nowej wtyki. A kto jest lepszy w takich rzeczach ode mnie? Dobrze mówię?
Nie, ptasiek, źle mówisz, bo widzisz, mam dziewczynę. A to oznacza, że cię nie potrzebuję, nieprawdaż?
Czekaj, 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 spokojnie, wyluzuj, posłuchaj mnie. Nic nie rozumiesz. Chcesz tego, kto daje najwięcej? Więc pozwól mi przygotować zrzut. To moja praca, stary.
Ha, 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 oj, ptasiek, myślisz, że nie potrafię wyśledzić, do kogo dzwonisz?
Ty?
Jaki piękny dzień. Ptasiek, kim jest... E, jak ona się nazywa? E, e, Jade. Kim jest Jade?
Pierdol się!
Ho, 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 zła odpowiedź.
Boże, kocham ten kraj. Można zostać kim się chce, jeśli oczywiście ma się dość jaj i rozumu, by to zrobić.
Dobrze, dobrze, dobrze. To suka z agencji, niski poziom.
Agencji? Twierdzisz, że Wiktoria ma coś wspólnego z agencją?
Tak.
Puścić go.
To są bardzo niebezpieczni ludzie, stary. <clears throat> Jeśli z nimi zadrzesz, znajdą cię. Ale jeśli pozwolisz mi być w środku, nie rozumiesz? Jeśli była dla nich na tyle ważna, by wysyłać po nią pierdolonego hitmana, <clears throat> nie rozumiesz, że musi być warta miliony, miliony.
Haha, dobra, spróbuję. Tym razem masz szczęście, ptasiek. Bardzo się przydałeś. Ale jeśli zobaczę jeszcze kiedyś twój szczurzy ryj, pochowam cię tu obok ojców założycieli. Obiecuję ci. I wiesz, że dotrzymam obietnicy.
Jasne, jasne. Myślisz, że usuniesz mnie z akcji? Cóż, stanie się coś innego, chłopie. Mam dla ciebie surpryza. Właśnie, właśnie tak. Mam niespodziankę dla wszystkich. Dla wszystkich.
Dotrzyj do barmana. Dobrze. Zrobimy to. Najprostszym sposobem na to będzie wejście do łazieneczki i ciągniemy za dźwignię.
Co jest, kurwa? Czego szukasz, przybłędo? Kłopotów?
Skurwysyn! Cipa, a nie Harlejowiec!
Kogo nazywasz cipą?
No i zaczyna się prawdziwa jadka tutaj. My w międzyczasie przechodzimy tutaj przez wentylację do innego pomieszczenia, gdzie mamy tutaj dowody. I teraz najważniejszą rzeczą jest to, aby unikać tutaj osób, które się biją. Także spokojnie przy krawędzi i przy krawędzi.
Ej, jesteś na jakimś portalu społecznościowym? No? Dużo tam fajnych facetów.
Koleś, koleś, ja tu tylko pracuję, kumasz. Proszę, nie krzywdź mnie! A! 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 Fryzjer! Codziennie, w samo południe!
Hej, ziomek, jak tam życie na wsi? Miejscowi cię lubią? Czemu nie wpadniesz do sklepu z bronią McGarmonda? Mam dla ciebie mały prezent powitalny.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!